Debaty mamy i taty. Sens istnienia to jest coś, co potrafi przeciwdziałać kryzysom zdrowia psychicznego. Dziś o tym będziemy rozmawiać z Michałem Kusiem, psychologiem, psychoterapeutą, logoterapeutą i wicedyrektorem Krakowskiego Instytutu Logoterapii. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Badania prowadzone przez Krakowski Instytut Logoterapii mówią wprost, że właśnie sens życia potrafi przeciwdziałać tym kryzysom zdrowia psychicznego, jest czynnikiem chroniącym przed kryzysami zdrowia psychicznego, ale czym w ogóle jest ten sens życia?
No właśnie, tutaj to pytanie o sens życia, o to, czym jest sens życia, jest z jednej strony takim podstawowym pytaniem, ale z drugiej strony jest to pytanie z wysokiej półki, dlatego że możemy powiedzieć o tym, że sens życia jest czymś, co towarzyszy każdemu życiu. Viktor Frankl, twórca logoterapii, uważał, że właśnie główną motywacją życia człowieka jest poszukiwanie i realizowanie sensu w życiu, w przeciwieństwie do innych nurtów psychoterapeutycznych, gdzie na przykład główną zasadą życia była zasada na przykład przyjemności albo wola mocy, tak, dążenie do znaczenia. Frankl mówił, że jednak tutaj to poszukiwanie i realizowanie, dążenie do realizowania sensu w życiu jest główną motywacją człowieka. Mówił Viktor Frankl także o tym, że życie posiada bezwarunkowy sens. Każde życie posiada sens bez względu na to, jaką ma kondycję, jakie mamy uczucia, czy pozytywne, takie przyjemne w przeżywaniu, czy raczej też takie przykre i nieprzyjemne. Także ten sens życia towarzyszy nam cały czas, tak? Tylko można też powiedzieć o tym, że sens życia jest czymś takim uniwersalnym. Tak jak mówimy, że każde życie posiada sens, ale Viktor Frankl też podkreślał, że tak naprawdę ten sens możemy odnaleźć w każdej sytuacji.
Czyli możemy powiedzieć, że on po prostu leży na ulicy i że się możemy wręcz o niego potknąć?
Tak, że każdy człowiek potyka się trochę o swój własny sens, tak można powiedzieć, albo szuka go, tak? Lepiej, jeżeli właśnie potrafi go odnaleźć, tak? Bo też Viktor Frankl mówi, że mówiąc o takim sensie sytuacyjnym, tak? Że sens też zależy i przynależy do osoby i do sytuacji, tak? Czyli tak jak mówimy, tak, że każdy może do tego sensu, czy odkrycia tego swojego sensu w życiu, ale także w takim codziennym życiu dojść i właśnie go odpowiedzialnie realizować.
No właśnie, a jak to zrobić? Jak znaleźć ten sens życia? Bo tak jak pan wspomniał na początku, to jest takie górnolotne sformułowanie z tej górnej półki, sens życia, a z drugiej strony mówimy, że nawet właśnie możemy się o niego potknąć i jest on czymś, co możemy znaleźć wszędzie wokół nas i w każdej sytuacji, więc jak to zrobić?
Viktor Frankl mówił o czymś, co można byłoby nazwać trzema drogami do poszukiwania sensu. On to odnosi do trzech wartości, do trzech typów wartości, które wiążą się właśnie z poszukiwaniem sensu. I pierwsza droga do poszukiwania sensu wiedzie poprzez twórczą pracę. Można powiedzieć, to ja poprzez to, co robię, to, co wykonuję, jakieś zadanie, któremu się poświęcam, które uważam za właśnie wartościowe i sensowne, zostawiam odcisk swojego palca w świecie. I Viktor Frankl używał nawet właśnie takiego porównania, tak, że to jest to, czemu ja się poświęcam. To może być właśnie moje zainteresowanie, to może być moja praca, to może być właśnie działanie, które podejmuję, odpowiedzialność, którą podejmuję w życiu. I to jest ta pierwsza droga do odnalezienia sensu. To jest droga twórczej pracy. Druga droga wiąże się z wartościami przeżycia albo z wartościami doznaniowymi, czyli to życie zostawia odcisk palca na mnie, tak? Czyli poprzez podziwianie piękna w świecie, poprzez zachwyt nad tym, co spotykam każdego dnia, tutaj ważna jest uważność. To jest bardzo ważna cecha, żeby nie przegapić, bo czasem tak bardzo koncentruję się na przykład na problemach, na przykład na jakimś celu, na osiągnięciu szczęścia, albo na telefonie i wtedy mogę nie zauważyć tego, że pięknie świeci słońce, albo śpiewa ptak, albo ktoś się do mnie uśmiecha, przechodząc tuż obok mnie.
Albo na telefonie.
Dlatego ta uważność jest tutaj bardzo ważna i te wartości przeżyciowe, doznaniowe wiążą się też także z taką otwartością na drugą osobę, z orientacją na drugą osobę, nie na siebie, tak? Czyli ja mogę właśnie ten sens odnaleźć, zwracając się w kierunku drugiej osoby, na przykład obdarzając ją przyjaźnią albo miłością. I trzecia droga, najtrudniejsza, ale można powiedzieć, że Viktor Frankl mówił, że ona też przewyższa te dwie pozostałe, dotyczy wartości postawy. Dotyczy to zwykle tych sytuacji, w których doświadczam osobiście jakiegoś niezawinionego cierpienia. I Viktor Frankl bardzo delikatnie i bardzo ostrożnie mówi tutaj, że tak naprawdę to ode mnie zależy, czy poddam się trudowi, czy poddam się problemom, czy poddam się cierpieniu albo bólowi, czy też zajmę postawę godną człowieka.
A jaka to jest postawa godna człowieka? Właśnie, czy dobrze to rozumiem, że można nawet z tego cierpienia wyciągnąć coś dobrego dla siebie?
Myślę, że postawa godna człowieka to jest coś, z czym spotykamy się, doświadczając jakiegoś trudu. Każdą sytuację, nawet cierpienie, przeżyć w sposób godny albo niegodny. Tutaj może nawet nie chodzi tyle o to, żeby wyciągnąć coś dobrego dla siebie, ale zobaczyć, że to, w jaki sposób ja znoszę i przeżywam, poniosę to cierpienie, może mieć wartość.
Tak? Może mieć wartość nie tylko dla mnie, ale też dla innych. I Viktor Frankl mówi tutaj, że przy tej wartości postawy, tym, co w jaki sposób mogę odnaleźć sens w cierpieniu, może być na przykład ofiarowanie tego cierpienia w jakiejś intencji. I to wtedy ja przez to odnajduję sens nawet w tym, co jest trudne, dla jakiegoś większego celu.
Dla jakiegoś większego celu. A spróbujmy teraz te trzy drogi umiejscowić w szkole. Jakieś analogie zbudować.
Można powiedzieć tak, że ta droga wartości twórczych, tak, to na przykład zachęcenie dziecka do tego, żeby rozwijało, w ogóle znajdywało swoje zainteresowania i pasje, żeby eksperymentowało i nie bało się tworzyć. Czyli można powiedzieć tak, że ten system oceniania już nas trochę ogranicza, bo budzi w nas właśnie taką niepewność albo postawę, że zastanawiamy się, czy przypadkiem ta praca będzie dobrze oceniona. Natomiast kiedy my skupimy się bardziej na tym, żeby motywować młodego człowieka do tego, żeby nie bał się eksperymentować, żeby tworzył, żeby dzielił się, żeby próbował nowych jakichś aktywności twórczych, no bo to się wiąże z twórczością. Ten młody człowiek łatwiej może odnaleźć sens. No i też to będzie przeciwdziałało nudzie, co myślę, że też jest bardzo ważne.
Tak, bo nuda też była wskazywana jako jeden z tych czynników, które motywują sięgnięcie po telefon, a to od razu nas zamyka w tym świecie, uniemożliwiając chyba tę twórczą pracę.
Tak. Tak, dokładnie. Jeżeli chodzi o te wartości doznaniowe, o te wartości przeżyciowe, no to tutaj właśnie można powiedzieć właśnie ta wrażliwość, tak? Wrażliwość na drugiego człowieka, na jego sytuację życiową, na jego potrzeby, no w ogóle na potrzeby też w świecie, tak? Że ja mogę odpowiadać na potrzeby w świecie. To się wiąże też z taką sprawczością, tak? I uważnością, czyli ta wrażliwość, uważność i sprawczość to są też takie elementy, które będą pomagać w tym na przykład kontakcie z młodym człowiekiem w szkole. Kiedyś funkcjonowało coś takiego jak gazetki szkolne i były osoby, które były za to odpowiedzialne i one mogły wykazać się właśnie tym, żeby coś takiego twórczego zamieścić.
Są też wolontariaty w szkołach.
Są wolontariaty, tak. To jest kolejna rzecz, która w tym pomaga, tak, żeby zobaczyć te potrzeby w świecie i na nie też odpowiadać, tak, żeby zobaczyć właśnie też drugiego człowieka i wyjść do niego z pomocą, tak, żeby taką postawę altruistyczną, czyli taką postawę do drugiego człowieka, żeby kształtować już od najmłodszych lat, tak, bo to nam będzie pomagać i to nas uchroni przed kryzysem psychicznym. To jest profilaktyka.
I teraz ta wartość postawy, chyba najtrudniejsza też analogia do zbudowania w szkole. Jak pokazać młodemu człowiekowi tą godność przeżywania niezawinionego cierpienia?
Mhm.
I sens tego cierpienia.
Tak, to jest trudne, natomiast myślę, że ja akurat też pracuję w szkole integracyjnej i mamy do czynienia z uczniami z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. I to, co podkreślamy, to to, że tak naprawdę te osoby są pełnosprawne, a ta niepełnosprawność dotyczy tylko jakiegoś wymiaru, jednego z wymiarów. Najczęściej jest to wymiar fizyczny albo psychiczny, ale natomiast osoba jest nietknięta. I teraz, żeby uczyć drugiego człowieka takiej umiejętności dostrzegania wartości osoby, pomimo albo poza tym, co widzimy na pierwszy rzut oka. I to sprowadza się do tego, czym Viktor Frankl też się wyróżniał od innych i logoterapia od innych nurtów psychoterapeutycznych, czyli wizja człowieka. Viktor Frankl proponuje wielowymiarową wizję człowieka. Nie tak jak inne nurty psychologiczne jakby skupiają się tylko na psychofizyce. Viktor Frankl i logoterapia też podaje, że człowiek jest osobą duchową przede wszystkim. Czyli ten wymiar noetyczny, wymiar duchowy, gdzie znajduje się przede wszystkim wolność, odpowiedzialność, godność już wspomniana, gdzie znajdują się wartości, gdzie znajduje się nadzieja, gdzie właśnie możemy też umieścić humor, bo to jest coś specyficznie ludzkiego. Zdolność do przekraczania samego siebie, pomimo ograniczeń. To jest ten wymiar duchowy. Oczywiście tam też będzie miejsce na religijność, ale właśnie tą religijność specjalnie świadomie podaję na ostatnim miejscu albo jednym z ostatnich, dlatego że my sobie bardzo często w takim myśleniu kojarzymy duchowość z religijnością, a w ujęciu logoterapii religijność jest jednym z elementów duchowości.
Duchowość z religijnością.
Człowiek jest w ogóle osobą duchową, jak mówi Frankl, i posiada psychofizykę. Przez psychofizykę się wyraża, dlatego warto o tą psychofizykę dbać, bo osoba duchowa wyraża się poprzez ciało i poprzez psychikę. Można powiedzieć jeszcze, że Viktor Frankl mówi, że jesteśmy tą osobą duchową, mamy charakter i tworzymy osobowość. I ta osobowość właśnie jest czymś, co może zachorować, tak? Osobowość może zachorować, tak? Albo człowiek jako osoba już zintegrowana, tak? Z tych kilku wymiarów, jest jednością, jest całością, ale może właśnie chorować na tym wymiarze na przykład fizycznym albo psychicznym. I to, co jest tutaj, myślę, ważne, to przede wszystkim to, żeby nie stracić z oczu tego, kim naprawdę jest człowiek, że to jest osoba duchowa, A my często właśnie nawet poprzez różnego rodzaju reklamy, mody, tak, skupiamy się na tym, co zewnętrzne, zapominając o tym, że tak naprawdę istota człowieka leży znacznie głębiej.
No właśnie, jak dzisiaj rozmawiać z młodymi ludźmi na ten temat? Bo z jednej strony, tak jak pan sam zauważył, w reklamach czy w ogóle w popkulturze mamy takie nastawienie na konsumowanie, na krótką, szybką, łatwą przyjemność, a tutaj jednak mówimy o czymś, co dotyka trochę filozofii. To nie są łatwe rzeczy do zrozumienia, zwłaszcza dla młodych ludzi.
Mhm. Natomiast myślę, że każdy ma doświadczenie tego, o czym mówił Viktor Frankl i co proponuje logoterapia. Jednym z przykładów jest chociażby zapytanie młodzieży albo rozmowa z młodzieżą na temat tego, kiedy im się udało ostatnio przekroczyć siebie, kiedy przezwyciężyli jakieś swoje niechęci, zrobili coś, na co nie mieli ochoty, albo zrobili coś, co uważali, że jest dobre, nie tylko dla siebie samego, ale też biorąc pod uwagę innych, kiedy kierowali się sumieniem. Znowu logoterapia też rozumie sumienie troszeczkę inaczej niż tylko, nie wiem, religia. I odwołanie się do sumienia, do tego głosu sumienia, który jest bardzo często takim, Viktor Frankl mówił, że sumienie jest organem albo narządem sensu, który pozwala nam właśnie odnajdywać i odkrywać to, co sensowne w życiu. Że rozmowa z młodzieżą o tym, czym jest sumienie, czy oni słyszą, rozpoznają głos swojego sumienia, na przykład w odróżnieniu od innych głosów, które bardzo często w ciągu dnia do nich się kierują, tak? To są głosy znajomych, oczekiwania innych, to są głosy, które wiążą się z informacjami, jakie dają nam emocje. To są głosy, które spotykamy właśnie też w swojej głowie, tak? Bardzo często jakieś myśli, przekonania, wyobrażenia, jakieś właśnie lęki, tak? Ale własne doświadczenia wcześniejsze. I czy my w gąszczu tych różnych głosów, już nie mówiąc o tych głosach zewnętrznych, potrafimy rozpoznać głos swojego sumienia, które bardzo często, jak mówi Viktor Frankl, mówi szeptem. Jest to cichy głos szeptu, który szepta do nas, albo to jest taki głos, który przyrównuje do głosu przyjaciela. Czy ja potrafię ten głos rozpoznać? Do czego on mnie zaprasza? Bo on nie przymusza, ale on zaprasza. To jest bardzo ważne i myślę, że intuicyjnie młodzież potrafi to odnaleźć w sobie, jeżeli tylko damy na to przestrzeń.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był dziś Michał Kuś, psycholog, psychoterapeuta, logoterapeuta i wicedyrektor Krakowskiego Instytutu Logoterapii. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Debaty Mamy i Taty 2024. Kampania edukacyjna Logoterapia na rzecz zapobiegania kryzysom w zakresie zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży.